Nie ma Tymona, więc trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i troszkę wam ponagrywać, co się tu dzieje.
Ja myślę, że jak byłem na urlopie, to tu nie była tarcza, tylko sądzę, że moje zdjęcie. Mówiłem, że zrobię coś, co spowoduje, że będziecie się śmiać. I witajcie na kanale sklepowym, w którym to wróciłem ze swoich wojaży karkonoskich, że tak powiem. I mam tutaj od ekipy wyzwanie, ponieważ wzięli sobie nowiutki ten nasz smartfon S24, bardzo fajny, flagowy prawie że. Może nie aż tak jak Odyna, bo on ma jeszcze dopisek ultra. No i nagrali mi dużo materiału. Spróbuję coś z tego zmontować, żeby było ciekawe do oglądania. Zobaczymy, co tam będzie. Zgrywa się właśnie ten materiał. Chyba go jest dużo. 30 minut samego zgrywania, to będę mieć dzisiaj cały dzień zajęty.
Chociaż spoko, jest miejsce. Ja się na razie obniżę, zobaczymy. No. Mamy dobre 30 cm do ogrodzenia.
Dzień dobry, witam was w Odyńcach. Nie ma Tymona, więc trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i troszkę wam ponagrywać, co się tu dzieje. Więc idziemy do sklepu. Och, słuchać muzykę, bo opakujemy paczki. Tam majstry coś kombinują, przerabiają kebabownię, można powiedzieć, na... No właśnie, na co? Zaraz zapytamy się ich, co oni tam kombinują. Niestety nie udało mi się udzielić odpowiedzi, znaczy oni mi nie udzielili odpowiedzi, co tam robią. Jak to działa tu? Ten mi nie odpowiedział.
Kolejny dzień, kolejne przygody.
Czekaj, bo ty celuję na... O, tu jest Maciek, tu.
Kolejny dzień, kolejne przygody.
Kebabownia zmienia się w...
No właśnie, w co ona się zmieni? W magazyn.
Dobra, no to biorę, co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy tu double score'a i pakujemy w rytmie muzyki. I teraz uwaga, nie może być. Sprzedało się to, co zawsze się najlepiej sprzedaje, czyli podłokietnik żółty do Garretta Ace. I te podłokietniki akurat nie są problemem, bo one są tu? Nie.
A tu? O, tu świeża dostawa. Jeszcze są czarne do wersji AT, jakby ktoś potrzebował. Dobra, tu mam pierwszą. Dobra, wyłaź dziadu ty. Tu są podstawy. Tu jeszcze śrubki, ale śrubek nie trzeba. Nie, to zamówienie. I wracamy. Pokazuję wam, co gdzie jest, bo może jak przyjdziecie kiedyś do sklepu, to sami będziecie wiedzieć, co gdzie znaleźć. I mamy to. A, przepraszam. Do Krosna Odrzańskiego. Pozdrawiamy Krosno. Dzisiejsze paczki zaczynamy od tego zestawu Deusa 2 z sondą 22, słuchawkami WS6, pinpointerem MI6, torbą na znaleziska, plecakiem. Sprawdzamy, pakujemy, wysyłamy. Kolejne zamówienie jest to Pinpointer Quest X-Pointer 2. Tak się prezentuje. Pinpointer wodoodporny, ładowany za pomocą kabla USB, posiadający funkcję kasowania, strojenia, zwał jak zwał. Czyli finalnie znajdujemy sygnał, nie umiemy go namierzyć, klikamy krótko włącznik i teraz prawo, lewo jakby nie działa, zbliżając, tym bardziej działa. Zróbmy jeszcze raz próbę. Klikam, zbliżając, działa. A co my tutaj mamy? Kolejna wysyłka Mini Horde, czyli dla dzieci od 4 do 8 lat. Także jakiś mały dzieciaczek będzie miał fajną zabawę. I ostatnie zamówienie do Chełma, do pana Piotra. Jedzie ten cały zestaw Rutus Versa 28 z dodatkową sondą 24, ze słuchawkami SR1, plecakiem. Jeszcze tam jest dodatkowy worek na sondę. Od razu chcemy pozdrowić panią Justynę, żonę, za cierpliwość w wyborze detektora. Dziękujemy. Taka żona to prawdziwy skarb.
I słuchajcie, gwałtowna przerwa montażowo, cięcie montażowo-techniczne. Musimy przerwać montaż. Ja tu mam 2 godziny ponad materiału od Tomasza głównie, od młodego, gdzie on tam tłumaczy różne rzeczy i pakuje paczki i jest głośna muzyka, są przerwy jakby w słowotoku, czyli mamy przerwę po 20 sekund. Ja bym kilka godzin musiał to jakby montować, żeby z tego wziąć to, co jest, to, co autor miał na myśli. Jest to dla mnie bardzo, bardzo czasochłonne i generalnie mieliśmy rozmowę, co należy robić, a co nie, żeby ułatwić sobie robotę. Także Tomasz chce, więc będzie nagrywał i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale musi popracować nad tą częścią taką spójności i żebym ja, jeżeli ja będę montować, a o tym zaraz wam powiem. Nie znajdę teraz na szybko jakiegoś przykładu, bo jest piątunią, zaraz będę się spieszyć do Krakowa, bo tam trwa szkolenie z kamperów i ja też tam będę, ale głównie nagrywać. No ale mniejsza z tym, nie znajdę teraz super przykładu, żeby wam objaśnić. No wyobraźcie sobie, że przychodzi Rembrandt do Picassa i mówi: słuchaj, zmęczyłem się, Picasso, to teraz ty dokończysz za mnie moje malowidła. A Picasso mu narobi tam jakiejś geometrii, jakichś symboli, jakichś figur. Słuchajcie, nie jestem tym specjalistą, tylko tak Wiecie, chcę wam nakreślić. No a Rembrandt słynął raczej bardziej z klasycznych form. Znany jest z czegoś takiego jak trójkąt Rembrandta, to na fotografii bardzo żeśmy zwracali uwagę. Były różne style oświetlenia, zwał jak zwał. Między innymi był trójkąt Rembrandta. Zupełnie dwa światy i teraz właśnie tak jest, że jak Tomasz mi nagrał swój materiał, to mi, jako komuś, kto miałby zmontować go, jest bardzo ciężko zrozumieć, co po prostu Rembrandt miał na myśli, bo ja powiedzmy jestem Picasso. Jak już nasz projekt trwa 8 lat mniej więcej, to zdarzyło mi się być montażystą oprócz swoich wypocin filmów Odyna, kto tam był, Jagoda, Dawid, już nie pamiętam ile tych osób było, pewnie jeszcze ktoś był. I zawsze był oczywiście ten etap, kiedy dłużej pracowaliśmy w ten sposób, jeżeli ja miałem montować, a ktoś nagrywał, to było coraz lepiej. Tu był, można powiedzieć, debiut, bo Tomasz od paru lat raczej nic nie nagrywał, więc jeżeli to by miało tak sobie żyć, to może miałby swój film raz na jakiś czas, po prostu cały, w jakimś jednym rytmie, bo ja mam już swój rytm gdzieś tam opanowany i tak go sobie po prostu używam i może on nie pasować do pewnych rzeczy. I najłatwiej montowało mi się, nie będę tego ukrywać, filmy od Odyna, bo wiedziałem, o co mu od razu chodzi w tym materiale. Po prostu było mało tak zwanych odrzutów, no ale on po prostu wiedział, że montaż jest czasochłonny i że jeżeli nagrywamy, to musimy nagrać taki materiał, żeby jak najwięcej procentów z niego znalazło się w filmie. Także ja już wróciłem i przejąłem kamerę. Tomasz mówi, że wizualnie wygląda lepiej. Mamy, co tu mamy? Orkiszanka z białą czekoladą i suszoną żurawiną, czyli znowu jest na słodko, to czego oczywiście nie za bardzo poważam. <laughs> Sałatka z ananasem, no nie wiem. Tu znowu podwieczorek na słodko, jogurt waniliowy, no i tu dwie rzeczy nie na słodko, czyli na razie nie widać różnicy, oprócz inna etykieta, to zauważyłem. Ale żeśmy się zaopatrzyli tutaj w taki piękny kontener. Przypomina mi czasy hamburger frytki raz! Będą hamburgery i steki z dzika, no a to muszę kupić, bo podobno bardzo jest skuteczne. I to muszę jechać do sklepu Action. Jest taki sklep podobno. Bo nasza budka Pitbull Kebab jeszcze wymaga doszlifowania. Jak widzicie tutaj ściana płaczu.
Jej już bardziej nie domyjemy.
Wyruszyłem w miasto, bo mam kilka pilnych zleceń. Między innymi kupić jakieś te płyny, co oni czyszczą tą naszą nową budkę. Maciek mówił, że to takie skuteczne, ten różowy płyn.
Daję radę.
Daje radę. Czyli action odhaczony, teraz zostaje mi urząd, sprawy urzędowe i jeszcze pojechać. Gdzie jeszcze miałem pojechać?
Kurde, chyba do banku. Już nie wiem. Pierwszego dnia tempo wysokie. Tu oczywiście mam szwedzki tuning dzisiejszych diet. Śniadanie było na słodko, mi to nie podchodzi, trudno. Natomiast tu mamy drugie śniadanie. Nie wygląda to też zbyt zachęcająco. Zaraz zobaczymy, czy to będzie dobre. Match fit, drugie śniadanie, sałatka z kurczakiem, ryżem, ananasem, kukurydzą, sos majonezowo-jogurtowy z curry. No, to może nie będzie tak źle. Jak to mówili w polskim klasyku, Leszku, skosztuj i rozpocznij ucztę, ale ja nie rozpocznę, bo się nie odważę tego zjeść. Jakiś podejrzany kurczak, ja bym nie ryzykował. Więc mam jeszcze dwa punkty, muszę jechać no do banku, to tam kij, no i muszę jechać jeszcze do kwiaciarni, bo w niedzielę będziemy działać w takim miejscu dość podniosłym, przy pomniku, który upamiętnia bohaterów bitwy pod Mokrą. Na Tankszteli, chociaż była w Dąbrowie, między Dąbrową a Sosnowcem, zaskoczyły mnie ceny benzyny 5,59. Mam takie czasem przebłyski, że coś pamiętam, no i 5,69 benzyna na taniej stacji kosztowała w kwietniu 2012. Pamiętam, jak miałem Fiata Uno 1.0 Fire i tyle tankowałem, bardzo droga benzyna wtedy była, a teraz 5,59. Nie wiem, czym to podyktowane, że takie chyba obniżki są. Pewnie coś międzynarodowego się wydarzyło, tylko że ja nie jestem w temacie, bo ja nie posiadam na przykład telewizji. Natomiast być może też chodzi o to, że niedługo będziemy wrzucać koperty. To być może jest też powód, ale nie znam się i więc nie będę udawać eksperta. Ale 5,59. Wróciłem już z miasta i zaraz wam parę rzeczy poopowiadam, bo mi się nie chciało nagrywać. Zaciąłem się na Flamingu chyba bodajże, ale to za chwilę. Tutaj Maciej się pyta, czemu to tak chodzi, bo to jest turecki wymysł. Jak w Polsce robili Uno czy Sienę, to jak wyjąłeś kluczyk ze stacyjki, to wiatrak chodził. Tutaj jak wyjmiesz klucz ze stacyjki, czyli wyłączysz zapłon, to przestaje działać, musisz włączyć i za 2 minuty nie wiadomo dlaczego się załącza. To w Srebrnej Wołdze było tak samo. Po prostu to taki turecki patent. Zaoszczędzili. W końcu się ten wiatrak wyłączył, a ja za ten czas obliczyłem, ile spalił, ile pali teraz mniej więcej to auto i niewiele się to zmieniło, chyba mniej więcej takie wyniki były w okolicach 6 litrów. Przejechałem 776 km, zatankowałem łącznie 48,6 paliwka, no więc mamy na 100 km, głównie tam 120-130 na trasie, mało miasta było tym razem, 6,27 litra na 100 km. Przy podobnych trasach dziadek palił 2-2,5 litra więcej diesla. Ale zobaczymy jeszcze, ile oleju żłopie tak naprawdę, bo teraz mamy już jakąś mierzalność, bo powiedzmy, że mamy 800 kilometrów, bo tam trochę jeszcze zrobiłem po mieście, jak dolałem to pierwsze, czyli mam 2 litry dolane od minimum licząc. No i drodzy widzowie, widzicie, co oni tutaj robią. Ja myślę, że jak byłem na urlopie, to tu nie była tarcza, tylko sądzę, że moje zdjęcie. Tak? Tak było? Mówiłem, że zrobię coś, co spowoduje, że będziecie się śmiać.
Tomaszu, jesteś już?
Tak, jestem.
To był odgłos Turcji, umęczonej. To była inflacja turecka. Ale ty, jak to się zmieniło jeszcze. Ja sobie tam działam papierowo, w sensie papierologię robię, a czarna Wołga jeszcze sobie stygnie. Taką kwestią, która odkąd mam chyba to auto występuje, nie wiem, nie pamiętam. Jest coś takiego, że po lewej widzicie bieg drugi, bieg trzeci, rozwijanie mocy powinno być takie równomierne. Natomiast ja zauważam od dłuższego czasu, natomiast mi to nie przeszkadza. Myślałem, że to kwestia świec. Kiedyś wymieniłem świecę, że z dwójki i trójki, jeżeli są niskie obroty i od razu chcemy po prostu depnąć bardziej z tych niskich obrotów, wiadomo, że to benzyna to tak średnio idzie, no ale powinna iść płynnie, tak jak po lewej stronie. Natomiast czarna Wołga miewa czasem coś takiego na drugim, trzecim biegu, że kiedy tak zrobimy, depniemy mocniej z niskich obrotów na dwójce, trójce, to przez ułamek sekundy jest tak jakby zamuliło ją i odmula po tym ułamku sekundy. No i tutaj inżynierowie młodszy, starszy i wszechwiedzący, bo jest ich w sumie trzech, powiedzieli, że to przepustnica, że trzeba ją przeczyścić. Kiedyś coś o tym słyszałem, ale jak miałem Fiata Uno, to sobie lubiałem pogrzebać przed blokiem. No a teraz w sumie mam możliwości o wiele większe, dopóki nie wiadą tu kampery, już za moment, więc można by coś tutaj pogrzebać. Przepustnica gdzieś tam powinna być. Raczej chyba nie tu, raczej chyba tam. Jest już prawie 10 tysięcy kilometrów zrobione do wymiany oleju, to w połowie kwietnia. Natomiast tu widzimy, że trzeba będzie dolać Borygo, ale też niewiele, więc też szczelny układ, więc jest spoko. Także tu jest spoko, ale jeszcze nie odkręcamy, bo będzie wulkan energii, bo jeszcze jest za ciepły. Natomiast olej też zbadamy jeszcze pół godzinki i zobaczymy, ile zużyła. 800 km. Było minimum, dolałem 2 litry, było praktycznie maks. Zobaczymy, jak to wyszło. No i co tu jeszcze można sprawdzić? Płyn hydrauliczny, ale działa wszystko dobrze, to tylko zerkniemy. Płyn hamulcowy też nie ma problemów. Jedynie klakson trzeba będzie <laughs> zrobić. Najpierw będzie Borygo, a potem trochę szwedzkiej. Żeby mieć Volvo, bo oni wszyscy Volvo jeżdżą, więc im zazdroszczę. Gul, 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 tym razem nie olej, ale nie trzeba dużo dolać. 9000 km i taki był ubytek, czyli jakieś pół litra, a szwedzkiej nie wziął, bo powiedział, że jest turecko-włoski. Płyn hamulcowy w normie, natomiast widzimy, mimo że działa poprawnie wspomaganie, nie wydaje ci się, że jest poniżej minimum? Jest, nie? Poniżej minimum.
No jest, no.
Jest poniżej. Chyba mam w bagażniku, najwyżej dokupię i doleję. Ale to można dolewać, jak jest rozgrzane auto? Czy lepiej też, żeby ostygło?
Tak, możesz.
I teraz przyszedł czas na olej. Tu trochę jest mokro, ale to mi skapło tego orlenowego.
10W40. No i Leszku, skosztuj. <laughs> I sprawdź, jak to się mieni. Mieni się na maksa, a więc to zużycie chyba, ja nie wiem, jak to liczyłem, to nie wiem, ale 800 km i jest maks, a maks był jak wyjeżdżałem 800 km, no to chciałem powiedzieć. Młodszy i starszy inżynier już poszli, ale tutaj inżynier Tomasz mówi, że mimo że ten płyn jest mało go, to jak pokręcimy, no to wytłumacz, bo to wiesz, musi profesjonalista.
Ogólnie na korku jest napisane, że trzeba sprawdzić poziom oleju przy włączonej pompie, czyli trzeba załączyć silnik i Tymon będzie kręcił kierownicą prawo-lewo, żeby pompa działała, a ja sobie weryfikuję, czy ten płyn jest troszkę wyższy, czy stan jest taki sam.
Test Tomasza nie przyniósł rezultatów, bo nie podniósł się płyn, czyli nie jest to miarodajne. Trzeba będzie zakupić, bo w spiżarce teraz patrzyłem, w sensie w bagażniku nie mam i muszę jeszcze ustalić jaki, coś pamiętam nazwę Dexrol, ale to było, wiecie, to się rzadko wymienia, nie? Także podsumowując, spryskiwacze są, hamowanie jest, oświecimy sobie. Show must go on. Podsumowując, spryskiwacze są, płyn hamulcowy jest, tu dolaliśmy pół litra po 9000 km, tu dolaliśmy 2 litry, no też po takim czasie, ale zaraz będzie wymiana oleju. No i tu mamy właśnie problem i tu się poci w dwóch miejscach, nie przy pompie, tylko właśnie przy tym zbiorniczku górny przewód i dolny, nie wiadomo który z nich, oba są upocone, być może jeden kapie na drugi, trzeba umyć i zobaczyć, który się spoci, ale to spokojnie, spokojnie, nawet jak wysiądzie tam trochę te wspomaganie, to tutaj nie ma aż tak ciężko, nie? Co innego tu. Tu jakby wysiadło naprawdę, a to już byłaby kaplica, chociaż chodzi bardzo ciężko. I teraz przyszedł czas, aby włączyć magiczny przycisk Show Switch On. Za dużo się tych wodospadów naoglądałem, już zapomniałem, jak się robi to show must go on. No i za dużo się naoglądałem tych wodospadów i teraz nie umiem robić show, bo ciągle mi coś nie wychodzi, biorę coś i nie działa, albo biorę coś i nie piszczy, albo biorę coś i nie wiem, autka nie ma. Nie ma autka, wszystko mi się gubi i dlatego musimy na razie zrobić bardziej kameralnie. I teraz pizza, pasta, mozzarella, <laughs> no to Findix jedzie do słonecznej Italii. Zaraz wam powiem, miejscowość się nazywa Rovet. Jak będę chociaż czytał miejscowość, to skierujmy kamerę w stronę słońca, bo słoneczna Italia, więc ten Findix jedzie do Rovereto, to jest miejscowość, a ulica nazywa się Via San Giovanni Bosco, 27, 27 to jest 27, Ocho, Nueve. Chyba dobrze powiedziałem, nie pamiętam. Dawno już nie uczyłem się włoskiego. To było dawno temu. Nawet kot sklepowy tego nie pamięta. A kot sklepowy jakiś jest przestawiony. Kto go przestawił? Także Buena Giornata jedzie daleko hen hen do słonecznej Italii, a ty masz sito, bo dawno też nie było sita. Przynajmniej ja nie pamiętam. I dokąd? I to sito Big Hex, czyli równomierne otwory i tutaj nie mamy szpica, tylko mamy, co mamy zaokrąglone.
To jedzie do miejscowości Choszczno. Trudna nazwa, język polska być trudny, no jest trudny. Wystarczy nagrywać filmy, żeby się o tym przekonać. Nawet było łatwiej na egzaminach, chociaż ja chyba nie byłem najgorszy, ale najlepszy też nie byłem. Więc Choszczno, myślę, że nie mamy mapy, bo miała być mapa. Myślę, że jest gdzieś to nad morzem, bardziej zachodniopomorskie. Jak myślisz? Choszczno?
Nie mam zielonego pojęcia. A jaki kod pocztowy?
Nie wiem. No 73 to jest wysoki numer, to raczej zachodniopomorskie albo pomorskie.
73 to zachodniopomorskie. Szczecin ma 77.
Aha, no widzisz. No to wiesz więcej niż ja na ten temat. Ten film będzie należeć do chaotycznych, ale już nic na to nie poradzimy. Skaczemy czwartek, piątek, czwartek, piątek i materiał od Tomasza. Diety. Pierwszy dzień był niezbyt fajny, match fit, natomiast dzisiaj piątunio mnie osobiście zachwycił i wszystko mi jak na razie bardzo smakuje. Maciej i Tomasz już pojechali dzisiaj troszkę wcześniej, żeby się przygotować na wyjazd na szkolenie do boskiego Rydwana. Boski Rydwan. W każdym razie w Krakowie. Ja też tam do nich dołączę, bo z tego będzie również materiał, nie wiem czy odcinek, ale na pewno spora partia materiału. Także to by było na tyle w tym odcinku. Nie mam na koniec takich fajnych widoczków jak w poprzednim filmie z Karkonoszy, więc powiedzmy, że to będzie wodospad. Trzymajcie się i właśnie teraz zauważyłem, bo chciałem na kota. Trzymajcie się. No i co to zrobili z tym kotem? Trzymajcie się. Cześć!